Hej kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z testem, to będzie też takie pierwsze wrażenie, bo będziemy dzisiaj sobie testować produkty z najnowszej kolekcji Glam Shopie z Agnieszką Dressy Mint. Mam tutaj na myśli kolejną współpracę z nią, czyli paletę herbacianą różę i mam tutaj również naturalny kontur. Agnieszka również wydała trzy pomadki i konturówkę, tutaj właśnie z tym motywem kwitnącej wiśni, do tak jakby wcześniej kolekcji. No nie mogła się powstrzymać, oczywiście kupiłam też te pomadki i konturówkę, więc no na pewno przetestujemy sobie, bo jestem bardzo ciekawa tych odcieni, bo są troszkę nietypowe, tak bym powiedziała. No ale dobra, jak widzicie, makijaż na twarzy mam dosyć podstawowy, bo mam tylko podkład, korektor i to wszystko jest przypudrowane, brwi mam jeszcze zrobione. Poza tym nie mam nic więcej na twarzy, więc dobra, przechodzimy do działania. Powiem wam, że jestem bardzo ciekawa też tych odcieni, bo z tego co widziałam w internecie, to jest to dosyć neutralna paletka. Powiem Wam, że tak one dosyć ciężko się wyjmują z tych opakowań. Muszę sobie jakoś poradzić. Dobra, okej. I teraz tak, paleta herbaciana róża wygląda tak. Tutaj oczywiście z tyłu jest opisane. 10 cieni pojemności 1,8 grama. No i dobra, i otwieramy tą paletkę. Tutaj są oczywiście jeszcze osłonki, które sobie zaraz tutaj wyrzucę. I jest dedykacja. Paletę dedykuję wszystkim moim widzom. Dzięki waszemu wsparciu po raz kolejny mogę oddać w wasze ręce część siebie w postaci tej palety. Jestem bardzo wdzięczna, jesteście najlepsi, ściskam, Aga. Naprawdę bardzo, bardzo miłe słowa. Zobaczcie, paleta w środku wygląda tak. Jest bardzo, bardzo neutralna. Słyszałam, że pojawiły się również pewne spekulacje, że ta paleta jest dosyć podobna do Bohemy i zaraz sobie zobaczymy, bo ja tutaj Bohemę mam i używam. No i ja widzę, że są to naprawdę dwie różne palety. Zobaczcie, tutaj macie obok siebie, to jest oczywiście herbaciana róża i Bohema. No moim zdaniem naprawdę to są dwie różne palety. No jestem bardzo ciekawa, jak ona w ogóle będzie wyglądała na swatchach, ale to za chwilę, bo mamy jeszcze oczywiście paletę do konturowania Naturalny Kontur i tutaj mamy również dedykację, taką samą. Dziękuję, że jesteście, ściskam Aga. Naturalny Glow, naturalny kontur i naturalny róż. Naprawdę powiem Wam, że te odcienie bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Myślę, że będą mi pasowały. Jestem też ciekawa tego rozświetlacza, bo wbrew pozorom Aga jest dosyć jasna, a ten rozświetlacz wygląda na troszeczkę ciemniejszy. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał na mojej karnacji skóry, więc dobra, zaczynamy. W tym momencie pokażę Wam się swatche tej palety, a my już przechodzimy do działania. Zbliżę Was teraz troszeczkę.
Myślę, że takie zbliżenie będzie odpowiednie. A jeżeli chodzi o to, co mam na powiekach, to jest to po prostu korektor. I dzisiaj mam ten korektor z Bell Full Cover. Naprawdę bardzo fajny korektor, fajnie kryje i też fajnie utrzymuje cienie na powiekach. Więc dobra, przechodzimy teraz już do tych cieni. Jak widzicie, tutaj oczywiście jest beżowy cień, jest czarny, są bardzo fajne brązy, no i oczywiście przepiękne błyski. No jak już widzicie, tą paletą można stworzyć dosyć neutralny makijaż. Myślę, że zarówno dzienny, jak i wieczorowy. My dzisiaj sobie może coś takiego pomiędzy zrobimy. Ostatnio trochę szalałam z tymi kolorami, więc dzisiaj pójdę jednak chyba troszeczkę w takie stonowane cienie. No, inaczej być też nie może z tą paletą. No ale dobra, lecimy już. Zaczynam oczywiście od tego cienia Bawełniana Róża, czyli to jest ten jasny, beżowy cień z tej palety. I nakładam go pod łuk brwiowy. Pigmentacja i odcień tego beżu bardzo mi odpowiadają. Następnie będę używała cienia Justyna Róża, zaś to jest ten, czyli taki jasny, przejściowy beż. I jego będę nakładać w załamanie powieki. Powiem, że te cienie nie pylą się tak jak normalne cienie Glam Shopu, bym powiedziała. Przynajmniej ten, ani ten jasny też się nie pylił. O, bardzo ładne odcienie brązu, bardzo ładne. Ok, następnie użyję cienia Przybrudzona Róża. To jest taki właśnie przybrudzony różowy kolor. I będę go tutaj nakładać też w załamanie. Dobra, kochani, odcienie przejściowe mamy nałożone. Teraz myślę, że nałożę ten cień, to jest Piżmowa Róża. O, ten tutaj, to jest taki ciemny brąz. Nałożę w zewnętrzny kącik. Tutaj. Na ruchomą powiekę nałożę cień Bursztynowa Róża. I spróbuję go nałożyć bez żadnego kleju. No i bardzo ładnie się przykleja.
A w ogóle tutaj, to przepraszam Was, ale miałam taki mały wypadek w kuchni i mam taką malutką rankę na ręce. No powiem Wam, że ten cień naprawdę pięknie wygląda. To jest taka formuła bardzo zmielonego brokatu, bardzo zmielonego brokatu. Nawet bym powiedziała turbopigmentu, tylko że on jest taki naprawdę bardzo, bardzo zmielony. Spróbuję jeszcze dołożyć troszeczkę pędzelkiem. Zobaczymy, czy się da go troszeczkę dołożyć. No, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Teraz przechodzimy do dolnej powieki. Używam tego najciemniejszego brązu. Następnie używam tego jaśniejszego brązu Pustynna Róża, którego używałam w załamanie. I też tej przybrudzonej róży. A w kącik tutaj wewnętrzny na dolnej powiece pójdzie ta damaceńska róża. Naprawdę przepiękny, taki zgaszony różowy odcień, ale błyszczący. Bardzo ładnie się prezentuje. Wow, pięknie się przenosi, bez żadnego kleju. Super wygląda. A w wewnętrzny kącik pójdzie odcień Złota Róża. Myślę, że będzie tutaj idealnie pasował. No, piękny odcień. Następnie biorę czysty pędzelek i będę używała tego odcienia Herbaciana Róża, który będę blendowała tak jakby granicę tutaj na górze i na dole również. A gdzie to tak się zastanawiam, chyba sobie jeszcze troszeczkę przyciemnię tym najciemniejszym brązem tutaj zewnętrzny kącik jeszcze. Ok, następnie narysuję jeszcze kreskę po prostu czekoladową różą. To jest ten taki, no powiedziałam czarny, ale on nie jest do końca czarny, bo on jest właśnie tak w kolorze takiej ciemnej czekolady gorzkiej. Więc to nie jest do końca czarny odcień. Na pierwszy rzut oka tak się wydaje, ale po głębszym przyjrzeniu się już widać, że nie jest to odcień czarny.
Powiem Wam, że podoba mi się ten makijaż, naprawdę. Więc teraz wytuszuję sobie rzęsy tuszem z Gosha Catchy Eye Drama i wracam do Was. Będziemy sobie konturować twarz. Ok, kochani, rzęsy mam już wytuszowane, oddalę Was teraz troszeczkę i przechodzimy sobie do konturowania twarzy. I oczywiście zaczynam od bronzera. Używam do tego pędzelka z Hulu P18, bardzo lubię ten pędzelek. I tutaj już mogę Wam pokazać, że formuła się kruszy, rzeczywiście, ona jest bardzo, dotykam delikatnie pędzelkiem, ale formuła jest taka sypka, że tak powiem, trochę. Bardzo ładny odcień, taki, on jest chłodny, ale też trochę ciepły, dosyć dziwne jest to. Myślę, że w większości typom karnacji będzie odpowiadał. On jest troszeczkę tak jakby ziemisty, bym powiedziała nawet. Oliwkowy, o. Właśnie naturalny kontur, tak. To jest to. I super się blenduje, widzicie? On się tak rozściera jak marzenie. W ogóle żadnych granic nie zostawia. Następnie będę używała oczywiście tego różu, naturalny róż. Zobaczymy, czy on tak samo się pyli. Nie, on się wydaje bardziej zbitą mieć konsystencję. Piękny, piękny odcień. Zobaczcie. Taki rzeczywiście naturalny ten róż jest. Nie jest za różowy, nie jest za brzoskwiniowy. No, jak dla mnie super. No i oczywiście teraz przechodzimy już do rozświetlacza. Naturalny glow. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. Bardzo dobrze nabiera się na pędzel. No i jedziemy. Daje blask, nie? Tutaj w palecie wydaje się dosyć ciemny, taki brzoskwiniowy, ale jak widzicie, na twarzy wygląda po prostu przepięknie. Jest taki, nie wiem, bez bazy jakby.
Bardzo lubię te rozświetlacze z Glam Shopu, ale powiem Wam, że no chyba ten mi się podoba w tym momencie jak najbardziej. Chyba nawet przesadziłam z nim trochę na nosie. Teraz mi się kojarzy, jak tak patrzę na ten makijaż tak spójnie, że wygląda po prostu jak jakaś gwiazda. Wiecie, ten makijaż oczu jest, ale on jest taki nieprzerysowany, jest takie mega glow, w ogóle świeże policzki. Dobra, koniec samozachwytu, lećmy dalej. <laughs> Teraz przechodzimy do ust oczywiście, zdejmę sobie błyszczyk. No i tak, jeżeli chodzi o pomadki, to mamy tutaj trzy odcienie oczywiście. Oska, Tokio i Kyoto. Gdy się patrzy na nie tak po prostu po opakowaniu, to w ogóle nie mam pojęcia, o czym autor mówi. Wyjmiemy sobie z opakowań. O rety, one są przepiękne te opakowania. Dobra, teraz już nie wiem, która to która. One wyglądają tak. No koncept jest bardzo podobny do tych pomadek, które pierwszy raz wyszły w Glam Shopie. Po prostu takie, ja tu mówię takie naboje <laughs> małe, bo tak troszeczkę wyglądają, no ale naprawdę przepiękne są i te wzór w ogóle kwitnące wiśni, rewelacja. No i tak, one tutaj mają nazwy na dole, że tak powiem, nie mają kolorków, także trzeba je otworzyć i wtedy zobaczyć, jaki jest odcień. I teraz tak, mamy odcień Osaka. Ja powiedziałam Oska? Osaka. Dobra, to jednak jest Osaka. Widzę, że konsystencja jest bardzo kremowa. I one pachną troszeczkę podobnie do pomadek z Maga, ale też nie do końca. Dobra, teraz mamy odcień Tokio. O, ten jest piękny. I mamy Kyoto. No, ten też wygląda fajnie. Nie mogę ich za dużo wykręcać. I zobaczcie, tutaj mam swatche tych pomadek. To jest pomadka Osaka, Tokio i Kyoto. Tak mówię dobrze, tak, zgadza się. Zobaczcie, tak wyglądają te swatche tych pomadek. Aha, jeszcze Wam zrobię oczywiście swatche tej konturówki. Czy konturówka ma jakiś numerek? Nie widzę tutaj, ale pewnie jest tylko jedna. Ona jest wykręcana. I zobaczcie, tutaj na dole zrobiłam swatcha tej konturówki. Myślę, że ona dosyć dobrze będzie pasowała do każdej z tych pomadek. No okej, zaczynamy. Najpierw sobie obrysuję usta oczywiście. Konturówkę mam już na ustach i powiem Wam, że konturówka sama w sobie też bardzo fajnie wygląda. Myślę, że też dawałaby naprawdę bardzo fajny efekt. No ale oczywiście my teraz będziemy sobie nakładać pomadki. I dobra, to zaczynam od tej, którą mam tutaj pierwszą, czyli Kyoto.
Ok, kochani, pomadka Kyoto wygląda tak na ustach. Ona jest taka bardzo, bym powiedziała, różowo-herbaciana troszeczkę, bo nie jest bardzo różowa, nie jest herbaciana, taka pomiędzy troszeczkę. Wydaje mi się, że jak dla mnie jest za jasna, ale tak generalnie kolor naprawdę bardzo fajny. Ok, kochani, to teraz powtórzę te same czynności i już pokażę Wam po prostu, jak wygląda kolejny odcień pomadki na moich ustach. Tak prezentuje się pomadka Osaka i to jest właśnie ta taka najbardziej brązowa z nich wszystkich, która nie do końca mnie przekonywała, ale teraz wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo fajny nudziak. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo mi się wydaje, że fajnie wygląda, nawet do tego makijażu. I wydaje mi się, że ona bardziej mi odpowiada niż ta przed chwilą Kyoto. No, dajcie znać, co Wy myślicie, ale mi się naprawdę kolor podoba. Co muszę jeszcze powiedzieć, że one są bardzo komfortowe na ustach. Powiedziałam, że nawet bardziej niż te pierwsze pomadki z Glam Shopu. Dobra, to widzimy się za chwilę. Ok, kochani, i teraz mam na ustach pomadkę już trzecią, ostatnią i jest to Tokio. To jest taki troszeczkę różowy nudziak. No powiem wam, że mi się bardzo podoba, jak wygląda. No i ja trochę w niego celowałam, że tak powiem, dlatego nakładam ją jako ostatnią, bo po prostu w tym już zostanę i powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda, przynajmniej mi się podoba. No i dobra, kochani, teraz sobie musimy podsumować, jak mi się pracowało z tymi produktami. No i tak, pierwsza oczywiście leci paletka, no paletka bardzo, bardzo fajna, użytkowa, kolory super, nie sypie się, błyski przyklejają się przepięknie, bez żadnej bazy, więc naprawdę wielki sztos, no i polecam serdecznie, chyba nie muszę jej aż tak bardzo zachwalać, bo widzicie, że naprawdę jakość jest świetna. Jeżeli chodzi o tą paletę do konturowania, to to jest sztos. Róż naturalny, daje przepięknego, normalnego, takiego dziennego rumieńca. Bronzer rozciera się po prostu w mgnieniu oka, nawet nie trzeba wiele tym pędzlem machać, żeby on się roztarł. No i rozświetlacz super, ta paletka na pewno już tutaj ląduje, będę ją używać. Kochani, jeżeli chodzi o te pomadki, to one naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyglądają, fajnie się je nakłada, naprawdę mają bardzo taką miłą, nawilżającą konsystencję. No suną po ustach jak masełko, tak samo ta konturówka, naprawdę bardzo ładny kolor, fajnie się ją nakłada, nie wiem, jak się utrzymuje, bo tego jeszcze nie miałam okazji sprawdzić. Te pomadki mają taką konsystencję, formułę nawilżających pomadek, więc nie oczekuję, że one się będą jakoś długo utrzymywać, No ale takie pomadki są też nam potrzebne. Myślę, że teraz w zimowym okresie jak najbardziej. No i powiem Wam, że one przepięknie wyglądają. No przecudnie wyglądają, naprawdę jest na czym oko zawiesić. Ok, kochani, mam nadzieję, że podoba Wam się filmik, że docenicie moją pracę poprzez kciuk do góry i subskrypcję. No i widzimy się, mam nadzieję, w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!